Witam Cię w 12. lekcji o odkrywaniu interfejsu. Zajmiemy się tutaj środowiskiem pracy. W miarę poznawania ArchiCADa rozwiniesz własne techniki korzystania z funkcji programu oraz aranżowania palet, pasów narzędzi i menu na ekranie. Większość tych opcji można skonfigurować w różnych oknach dialogowych otwieranych w menu opcje, środowisko pracy, środowisko pracy. Znajdujące się tam ustawienia można modyfikować w trakcie pracy. Wystarczy otworzyć odpowiednie okno dialogowe, zmienić ustawienie i nacisnąć OK. Ustawienia zostaną automatycznie zaktualizowane. Jeśli dostosowałeś szereg ustawień w oknie Opcje, Środowisko, wygodniej jest mieć możliwość wykorzystania ich przy pracy nad innym projektem. Własne ustawienia są zorganizowane w 6 schematach. Zmiany w ustawieniach zachowane są na poziomie schematu. Schemat środowiska pracy jest zapisany w lokalnym folderze na komputerze. Można zapisać, importować i eksportować poszczególne lub wszystkie pliki schematu. Możesz także zapamiętywać zestaw schematów w postaci profilu o unikalnej nazwie. Same profile nie zawierają żadnych ustawień. Są one po prostu zestawami schematów. Użyj okna Opcje Środowisko pracy, profile środowiska pracy w celu eksportowania i importowania profili. Zapisywanie schematów i profili nie jest konieczne przy pracy w ArchiCADzie. Ustawienia mogą być z powodzeniem zmieniane w trakcie pracy. Możliwość przechowywania zapisanych schematów i zestawienia ich w postaci profili jest jednak bardzo użyteczna dla zarządzających procesem projektowania CAD oraz dla członków zespołów pracujących w obrębie jednego biura projektów, jak również dla indywidualnych projektantów pracujących na wielu stanowiskach, na których chcieliby posiadać dostosowane przez siebie parametry środowiska pracy. Dowiedzieliśmy się tutaj, czym jest środowisko pracy i jak je wykorzystać. Dziękuję, że przeszedłeś ze mną pierwszy moduł kursu o podstawach ArchiCADa i zapraszam Cię do pozostałych lekcji w dalszych modułach. Pamiętaj też o subskrypcji, aby być na bieżąco.